Samotność w związku boli inaczej. To nie cisza, do której się przyzwyczajasz wieczorem. To nie brak wiadomości w telefonie. To nie bycie samym przy stole. To obecność obok i pustka w środku. To milczenie między dwojgiem ludzi, którzy kiedyś nie mogli przestać rozmawiać. Czujesz się samotny, mimo że jesteście razem. Czujesz się samotna, mimo że on wraca do domu. Nie ma już rozmów o tym, co czujesz. Nie ma już pytań, jak się masz. Takich prawdziwych. Nie ma już przytuleń bez powodu. Nie ma już planów, wspólnych marzeń, spojrzeń, które mówiły wszystko. Jest tylko funkcjonowanie. Obok siebie. Jak dwie wyspy. Jak współlokatorzy. Jak cienie dawnych was. I boli to tak bardzo, bo przecież ten człowiek nadal tu jest. Tylko jakby nie dla ciebie. I nie wiesz już, czy to twoja wina. Czy zrobiłaś coś nie tak? Czy on się oddalił, bo się zmieniłaś? Czy ona się zamknęła, bo za dużo chciałeś? Zaczynasz się wycofywać. Zamykać. Nie mówić, żeby nie prowokować kolejnej kłótni albo co gorsza kolejnej fali obojętności. Aż w końcu uczysz się cicho cierpieć. I cicho milczeć. I cicho tęsknić. Ale dusza ona nie znosi bycia niewidzianą. Ciało nie znosi dotyku, który przestał coś znaczyć. Serce nie znosi obecności, która jest tylko fizyczna. Czujesz się niewidzialna. Nieważny. Jakbyś zniknął dla tej osoby, przy której miałeś najbardziej być sobą. Związek to nie tylko bycie razem. To emocjonalna obecność. To gotowość do rozmowy. To zauważenie, zanim trzeba krzyczeć. To pytanie, zanim ktoś pęknie w środku. Bo wiesz, ludzie nie odchodzą nagle. Oni odchodzą kawałkami. Z dnia na dzień zamykają się w sobie, aż pewnego dnia nie mają już czego dać. Jeśli jesteś po tej stronie, gdzie wszystko w tobie krzyczy, zobacz mnie, usłysz mnie, spójrz na prawdę, to wiedz, że twoja tęsknota za bliskością jest prawdziwa. Masz prawo do relacji, w której możesz mówić, co czujesz i nie być oceniany. Masz prawo do miłości, która nie ucisza cię za to, że jesteś wrażliwy.
Masz prawo do obecności, która nie jest tylko fizyczna. Związek, który nie widzi twojego serca, nie daje ci prawdziwej bliskości. Ale wiesz, co jest jeszcze ważniejsze? Żebyś najpierw sam siebie zobaczył. Żebyś przestała siebie tłumaczyć. Żebyś powiedział sobie, już nie chcę być niewidzialna dla siebie, by być widzialna dla kogoś innego. Samotność w związku to nie tylko temat relacji. To temat powrotu do siebie. I jeśli chcesz nauczyć się, jak budować więź od nowa, jak rozmawiać, gdy słowa już nie płyną, jak znów poczuć się ważnym dla siebie i dla drugiej osoby, kliknij w link w opisie. Bo samotność w relacji nie musi być końcem. Czasem to pierwsze wołanie o prawdziwy początek.